Cześć, dzień dobry, witam Was na moim kanale, z tej strony Ada, mam dwadzieścia sześć lat, jestem mamą, żoną czteroletniego synka. E, dzisiaj Was zapraszam na film z nowej serii, czyli Pogadanka albo Ada Gada, jeszcze muszę <laughs> pomyśleć nad tym tytułem. E, będzie to seria filmów, e, nie wiem przez jaki czas, e, jak będzie jakiś fajny temat do pogadania, e, to wtedy będę nagrywała. Mam już jeden film nagrany na temat e, płci mojego dziecka, który miała miejsce. A następnie e, dzisiaj właśnie wpadłam na pomysł, żeby nagrać dla Was film pod tytułem e, Cesarskie cięcie, e, poród tak naprawdę marzeń, jak chodzi o mnie, e, bo ja sama będąc w ciąży mm, i przede wszystkim podczas tego makijażu, ja, podczas tej gadaninki ja się będę malowała. To też jest jakby sens tego filmu i to na takiej zasadzie będziemy to robić, bo ja nie jestem typem osoby, że ja będę siedzieć przed wami gadu, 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 gadu. Nie, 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 ja muszę coś robić, więc tak to będzie. Zaczynam od kremu na po, na po, jako bazę. I tak, y, ja zaszłam w ciążę w maju dwa dwadzieścia jeden. Ale szybko nam to poszło, fajnie, przyjemnie i w ogóle. Y, ogólnie mam jakby skróconą całą taką krótką historię mojej ciąży. Generalnie moja ciąża była książkowa, wszystko było bardzo dobrze, ale ja zawsze, od zawsze mówiłam, że ja nie chcę rodzić naturalnie. To było po prostu mój, mój koszmar, mimo tego, że nie miałam w swoim otoczeniu osoby, która jakiś miała traumatyczny poród naturalny. Moja mama jest po dwóch cesarkach, więc jakby i najlepsze jest to, że moja mama je wspomina bardzo źle, więc jakby wiecie, powinnam być tym bardziej nastawiona, że no nie, no nie, a ja nie. Ja za, zanim zaszłam w ciążę miałam, śmiejcie się lub nie, ale miałam odłożoną taką kwotę pieniędzy, że jeżeli bym nie, nie miała wskazań jakby medycznych, to bym sobie po prostu za tą cesarkę zapłaciła. I ja wiem, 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 że cesarka to jest poważna operacja, że to nie powinno być na życzenie i w ogóle, no ale żyjemy w takich czasach, że jest taka możliwość, więc ja na taką ewentualność byłam przygotowana. No i wiecie, ciąża, wszystko fajnie, pięknie i w ogóle, no ale ja mam wadę serca. No i mój ginekolog powiedział, że on no nie podpisze mi karteczki na to, że ja jestem w stanie urodzić naturalnie, no bo on nie wie, jak mój organizm się zachowa podczas tego porodu, więc on mnie wysłał do Yy, do kardiologa. Kardiolog tak samo powiedział, że no jednak poród to nie jest taki wysiłek dnia codziennego. I on też by jakby je, byłby za tym, żeby to była cesarka. I wiecie, oni chyba <laughs> obydwoje myśleli, że ja będę załamana z tego powodu. A dla mnie to <laughs> była po prostu najlepsza informacja, jaka mnie mogła w życiu spotkać. E, więc dostałam tam zaświadczenie od kardiologa, potem mój lekarz również mi to podpisał. E, miałam ten komfort, że ja całą ciążę prowadziłam prywatnie w Medicoverze w Katowicach u doktora, ale mój doktor również pracował w szpitalu w U C K, Uniwersyteckie Centrum Kliniczne na Ligocie w Katowicach. I tam też ten szpital ma trzeci stopień referencyjności, więc też jest bardzo taki, że ja tak powiem, topowy i bezpieczny. Więc mój ginekolog się jakby powiedział, że, że mam tam iść, bo jakby nie daj Bóg coś się stało, no to wiecie, pomogą mi po prostu. E, no i wiecie, ciąża cała, wszystko książkowo, wszystko fajnie. Pod koniec tylko mały mi trochę zaczął za mało przybierać na wadze, ale to też mi kardiolog wytłumaczył, że najprawdopodobniej jest to spowodowane e, że jest to spowodowane czym? Spowodowane to moją wadą serca, że po prostu organizm blokuje już mu jedzenie, żeby po prostu nie był za duży i nie obciążał mi za bardzo tego organizmu. Ja miałam termin na chyba dwudziestego lutego, no dostałam skierowanie tydzień wcześniej, żeby się wstawić do szpitala, bo u mnie nie było żadnej akcji porodowej. Ja nie wiem, jak boli skurcz porodowy, ja nie wiem, jak bolą te skurcze przepowiadające. Ja nie miałam nic z tych rzeczy, nic po prostu. Ja poszłam do, do, na tą patologię ciąży i to jeszcze, wiecie, był czas, wiecie czego? Pandemia i te sprawy. Więc mój narzeczony nie mógł być ze mną, on mnie <laughs> przysłowiowo podstawił pod te drzwi. I on stał, to był luty, trzynastego luty, i on stał pod tym szpitalem i czekał, bo mnie położyli na K T G. E, Zaczęli mi robić to K T G, żeby zobaczyć, jak tam się młody, czy jest wszystko dobrze i w ogóle. Po czym podczas tego badania, i to była chyba najgorsza rzecz, jaka mnie <laughs> spotkała podczas tego porodu, bo wiecie, ja sobie leżę fajnie, pięknie i nagle mi ta pani położna wsadza badyl do nosa, no bo musiała mi zrobić test. E, zrobiła ten test, wszystko i czekaliśmy na wynik. Mój narzeczony stał przed, przed szpitalem, no bo nie mógł wejść do środka. Dopiero jak była informacja, że test jest negatywny, to dopiero pozwolili mu dać moją walizkę, no i on mógł jechać do domu. Położyli mnie na patologii ciąży i od tego momentu zaczął się mój przysłowiowy raj, bo traktowali mnie tam fantastycznie.
Fantastycznie. E, I powiem wam tak, że to nie było spowodowane tym, że ja tam miałam lekarza prowadzącego. Nie, tam były kobiety z różnych miejsc i wszystkie były traktowane tak samo dobrze. E, położne podchodziły, robiły ci badania. W ogóle na dzień dobry jak wesz, wchodziło się, to dostawałaś takie pasy do tego K T G, bo one bardzo często przychodziły sprawdzać po prostu, czy wszystko z bobasem dobrze. No wiecie, ja się czułam fantastycznie, wszystko było dobrze. Potem przyszedł jeszcze kardiolog i anestezjolog do mnie, tego trzynastego, żeby ze mną porozmawiać, żeby mi wytłumaczyć. I wiecie, tam było wszystko jawne, tam nie było sytuacji, oprócz tego testu, <laughs> że ja nie wiedziałam, co mi się za chwilę stanie. Wszystko wiedziałam po kolei, mi wytłumaczyli, jak to znieczulenie będzie wyglądać, że czemu wybrali taką metodę, a nie inną. I w ogóle, więc czułam się mega zaopiekowana mm, i bardzo bezpieczna, więc no wydaje mi się, że to jest y, duży plus dla tego szpitala, że wiecie, że za, zapewnił mi taki komfort, takie warunki, y, że czułam się bezpieczna. I co było dalej? Y, normalnie byłam przyjęta na oddział, położona tam. Miałam te K T G chyba tak co dwie trzy godzinki. Dostałam jedzonko po tej konsultacji już potem. Eee, wiedziałam co i jak. Dodali mi taki płyn, bo powiedzieli, że rano jak wstanę, to mam się tym płynem wykąpać. Kazali się podgolić, jeżeli by, by się nie było podgolonym. I jeszcze co najważniejsze, w tym szpitalu, nie wiem, czy to było przez to, że miałam e, takie zaświadczenia, a nie inne, nikt ani razu mnie zasugerował, a niech pani spróbuje naturalnie. A może się uda, a, a nie może pani, ale, ale spróbujemy, a damy to tam. Nie, ani jedna nie była taka, jakieś pytanie, nawet nikt się nie zapytał, czy ja bym może nie chciała. Nie, było takie zaświadczenie, oni tego w żaden sposób nie mm, kwestionowali, nie podważali, jakby y, słuchali się tego, co było tam napisane i tak to robili. No i co, ja sobie poszłam spać na chillku, no bo wiecie, mnie nic nie bolało. Tam najlepsze były te dziewczyny, co na tych salach leżały, bo one myśla, bo ja miałam w ogóle mały brzuszek w ciąży i oni myśleli, że ja przyszłam na patologię ciąży na podtrzymanie. Jak one wszystkie usłyszały, że ja jutro mam cesarkę, to były w szoku. No i co, ja poszłam spać na chillku, wszystko fajnie, wyspałam się. Jedynie co, to mnie budziły na to K T G, bo chyba jak dobrze pamiętam, ono w nocy też było, ale może rzadziej. No i co, wstałam rano i mieliśmy umówione z moją mamą, że moja mama przyjedzie do mnie, e, przyjedzie do mnie po prostu na kangurowanie młodego, bo mój narzeczony nie mógł, ponieważ nie mieliśmy szczepień.
A obawialiśmy się, że jak mu by wyszedł mu, nie daj Boże, test pozytywny, no to wtedy nie mogłabym wrócić do naszego mieszkania, bo tam były wtedy takie chore, chore, nie chore te zasady tej pandemii e, i tej kwarantanny. Więc y, ja wstałam sobie rano, obudziły mnie te panie położne, mówią, że proszę się przygotować. Ja zadzwoniłam do mojej mamy. Moja mama też jest z Katowic, więc miała blisko. No i powiedzieli mi, że tam jestem chyba druga czy trzecia, a ja do nich, że spoko, na luzie, <laughs> że mi się w ogóle nie śpieszy. Więc ja, wiecie, na luzie, ja bym mogła tam po, przepuszczać te osoby, jakby trzeba było. No i do sedna. Zadzwoniłam po moją mamę, moja mama wstała, zaczęła się szykować, ja poszłam z taką panią e, położną i ona mi dała jakiś płyn do wypicia. Yy, ba, nie, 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 ja tam poszłam i one mi się kazały przebrać w taką koszulę. I wiecie, ta koszula była bardzo kusa, bardzo taka, wiecie, i pół, i pupę było widać i wszystko. I ta położna sama z siebie przyniosła mi taką spódniczkę, żebym się, wiecie, czuła bardziej komfortowo po prostu, żebym nie świeciła tamtym zadkiem. Eee, I poszłam z nią do takiego gabinetu i ona mi dała jakiś płyn do wypicia, tylko ja nie wiem, co to było, chyba jakiś antybiotyk czy coś. Eee, dała mi to do wypicia, było to bardzo słone, z tego co pamiętam. No i co, potem e, siedziałam sobie na, takiej, na takim, takim krzesełku i tam w U C K jest to tak podzielone, że jakby tu rodzą kobiety naturalnie, a tu jest blok operacyjny. No ja siedziałam sobie tak po środku e, i jak ja <laughs> usłyszałam, jak kobieta, która naturalnie rodzi, jak ona krzyczała, to ja tylko takie: błagam, potnijcie mnie, ja nie chcę naturalnie rodzić. No tak miałam. Ja mówię wam, ja od początku byłam nastawiona negatywnie i generalnie ja tu nie kategoryzuję, że kobieta y, inaczej, że musisz rodzić naturalnie, albo musisz rodzić cesarskim cięciem. Ja jestem w ogóle za tym, żeby każda mogła zdecydować, zdecydować tak jak chce, bo ja y, jakby miałam też wskazania medyczne, ale tak jak wam powiedziałam na początku filmu, nawet jeżeli bym nie miała wskazań medycznych, zapłaciłabym sobie za tą cesarkę, nie dałabym rady. Ja jestem osobą, która nie lubi wiedzieć, ile co trwa, a poród nie wiesz, ile będzie trwał, nie wiesz, czy będzie trwał godzinę, dwie, trzy, osiem czy trzy dni. E, I jeszcze wiecie, ta świadomość, że on i tak może się zakończyć tą cesarką, więc ja wybrałam mniejsze zło w moim przypadku. I dalej, e, siedziałam sobie na tym krzesełku, te panie położne tam się ze mnie śmiały, no ale cały czas nie widziałam mojej mamy. No i te pielęgniarki położne, wi- widząc to, stwierdziły, że wypełnią ze mną jeszcze dokumenty. I wiecie, tam na przykład było pytanie, jakie wykształcenie ma ojciec dziecka, a ja hmm, hmm, i <laughs> tak przedłużałam to w czasie, bo bardzo chciałam, żeby moja mama była, bo bałam się tego, że po prostu mój syn się urodzi i nie będzie miał go kto kangurować, przytulić, że będzie sam ze sobą, więc dlatego to tak przedłużałam. Mm, został mi założony wenflon, dostałam w tym wenflonie jakąś kroplówkę.
I zaczęłam już trochę panikować, ale nie ze względu na ten poród, tylko na to, że tej mojej mamy nie ma. I podeszła do mnie położna, potem już się dowiedziałam, to była jakby taka szefowa tych wszystkich położnych i dała mi na ręce olejek, nie wiedziałam jaki. No i ona mi tak kazała to zrobić, tak ten. I był olejek lawendowy, dziewczyny, to był odlot, <laughs> po prostu taka, takie wyłączenie mnie nagle. Eee, no i co, potem e, ja jeszcze w ogóle, no ja jestem oszołomem, bo ja dzień wcześniej zaczęłam oglądać, jak wygląda cesarskie cięcie. Więc ja wchodzę na ten e, blok, byłam w szoku, że czemu tam nie ma łóżka, tylko jest fotel ginekologiczny. I oczywiście jak to ja, miliard pytań, a czemu tak, a czemu nie i tak, a ja bym, a dlaczego ja nie tak? Mm, no i oni, że no, że to przecież musi być fotel, bla bla bla. No i ja usiadłam e, i musiałam się zgiąć w pół. No i wiecie, to przy takim brzuchu ciążowym nie jest dosyć łatwe ani komfortowe. No ale udało mi się to. No i tak, pierwsza próba dania znieczulenia niepowodzona, druga niepowodzona i ten doktor tylko mówi, że próba numer trzy, jeżeli się nie uda, to będzie narkoza. I dla mnie to był najgorszy koszmar, najgorszy scenariusz, bo ja bardzo nie chciałam narkozy. Ja chciałam widzieć ten moment, kiedy młody się urodzi. Ehm, I co? I za tym trzecim razem się udało. Pan się dobrze wkuł. I to też w ogóle był hit hitów, bo ja się położyłam i ja zaczęłam do nich krzyczeć, że ale ja czuję, ale ja czuję. No i on do mnie, że spokojnie, że on wie, że ja będę czuła i że on zaraz mi zrobi test, żeby zobaczyć, ile ja tam naprawdę czuję. No i wiecie, ja czekałam. Ja cały czas, on mnie dotykał i on do mnie, czuje pani, czuje, a ja tak, czuję, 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 czuję. Tylko że myśmy się nie dogadali, bo jemu chodziło o to, czy ja czuję temperaturę tego narzędzia, które on mi tam przykłada. A ja po prostu krzyczałam, że ja czuję, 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 a ja czułam po prostu dotyk. No jak sama nazwa wskazuje i ogólnie, no będziesz czuła, yy, będziesz czuła dotyk, no bo oni cię znieczulają, że ty nie czujesz bólu. No i potem, jak już mnie znieczulili, to jeszcze pamiętam, że leżałam i ja do niego krzyczę, że proszę pana, ale ja ruszam nogami, a on do mnie tak prześmiewczo, ale my tniemy brzuch, nie nogi. <laughs> Więc w ogóle atmosfera na mojej cesarce była świetna. Eee, I co? Zrobili mi tą cesarkę i jeszcze tak, no y, inaczej. Jak wygląda ból? No nie, nie czujesz bólu. Czujesz, że tobą szarpią i czujesz taki brak, wła- brak władzy nad własnym ciałem. O, ja bym to tak nazwała. Że ja po prostu latałam przysłowiowo jak taka szmatka na tym stole. I jeszcze hitem było to, że oni mnie mm, rozcięli, no jakkolwiek to brzmi. I ten lekarz do mnie mówi, do nich mówi, ale go tu nie ma. Ja mówię, jak go nie ma, jak przed chwilą mu robiliście K T G i był. A on po prostu całą ciążę mi był tu w żebrach. I on był po prostu wysoko, że jak oni otwarli tamtą <laughs> macicę i wszystko, no to go nie było e, widać na pierwszy rzut oka. No i wyciągnęli mi go.
Krzyk po prostu, płacz mój, jego, no cudowne uczucie. I oni go y, powiedzieli mi tylko, ile on waży, zapytali się, czy wyrażam zgodę na jakieś tam rzeczy, ja, że tak, tak, tak. E, I przyłożyli mi go tak do policzka, delikatnie tu koło mojej twarzy. I powiedzieli, że dają go do babci. Ale moja mama go miała, nawet go nie zdążyła kangurować. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, bo oni mnie zszywali. E, zszywali mnie. Ja już za chwilę byłam gotowa i pamiętam tylko, że wyjechałam z tej sali, z tej cesarki. I moja mama nie, nie kangurowała go, tylko miała go w tej e, takiej, w tym takim łóżeczku. I dała mi go do piersi od razu. Jeszcze się śmiała, bo on jej faka w ogóle pokazał. Pierwsze jej spotkanie z wnukiem. Mm, więc oni mi go... Oni, ona mi go dostawiła do piersi po prostu. On złapał ją tak, że mi... I wtedy zaczął się mój koszmar laktacyjny, ale to jest inny temat. I do czego zmierzam? Ja przeczytałam dużo poradników, że właśnie podczas tej, podczas jak już leżysz na tej sali po operacji i ogólnie na tej sali swojej, to masz ruszać nogami, od razu jak zaczniesz czuć. I ja już robiłam sobie stopami, potem kolanem, więc jak do mnie przyszła pani położna i w ogóle jeszcze, co chciałabym wam powiedzieć, położne tam były cudowne. Oni mnie przywieźli na tą salę, przełożyli mnie z łóżka na łóżko i ta pani sama powiedziała, a może odblokuje pani telefon, a może chce pani do kogoś zadzwonić, a, a może zrobić pani zdjęcie, bo bardzo ważne było to, żeby przez sześć godzin nie podnosić głowy. E, ja, że nie, że tylko żeby mi dała wodę i odblokowała mi ten telefon. No i młody sobie tak na mnie spał, jadł, spał, jadł i tak to wyglądało. I co było dalej? Po czte- pięciu godzinach przyszła położna, powiedziała mi, że mam wstać. Wstałam, jak wst- i ona jakby tak <laughs> krótko zwięźle, bo ja też miałam cewnik, ale cewnik też miałam założony po, już po znieczuleniu, więc naprawdę tam w tym szpitalu jak najmniej bólu ci chcieli sprawić. I tak jak wstałam, tylko one mi powiedziały, że musisz się wyprostować cała, później nam podziękujesz. No i tak jak one mnie postawiły, jak ja się wydałam na cały oddział, że urwę mu jaja. <laughs> Bo to było okropny to był ból, bo ja myślałam, że ja pęknę po prostu. Doszłam do tej łazienki, pomogły mi się wykąpać, wszystko tam tą ranę obmyłyśmy i wszystko, wróciłam do tego łóżka. E, a że mój młody był dosyć wymagający od pierwszych chwil, jak on się urodził, no to dużo musiałam do niego wstawać, ruszać się, odwracać, bo jemu wszystko nie pasowało. Na drugi dzień wyciągnęli mi cewnik. Pierwsza dwójka też była dosyć ciężka, ale ja miałam maksymalną dawkę leków, ja nie zgrywałam z siebie bohaterki, ja jak, jak proponowali, to ja brałam, bo ja mówię, nie zaszkodzi mi to, a jak może mi to pomóc, to ja to wolę wziąć, więc tak to było. Ym, też się już wykąpałam, z młodym już więcej musiałam chodzić. Miałam potem to U S G takie, czy się ta macica dobrze obkurcza, obkurczała się fantastycznie.
E, wszystkie rzeczy, które były robione przy Miłoszu, miałam wiedzę. Jak potrzebowałam mleko modyfikowane, ba, te panie same proponowały. Pani Adrianno, pomóc pani przy, przy przystawieniu, czy przynosimy mleko. Tam nie było żadnej nagonki, żadnej. Jak one widziały, że ja płakałam przy tym karmieniu piersią, to one mi pomagały, ale pytały cały czas, a może go dokarmimy, ale na spokojnie, niech się pani uspokoi, więc naprawdę cud, miód, malina. Studentki pomagały mi te podkłady zakładać, bo to wiecie, tak naprawdę ten poród jest taki obdzierający trochę z człowieczeństwa tą kobietę. Jedyne, z czego się cieszę, to że nie miałam żadnych tam facetów, mężów i w ogóle, bo no nikt nie mógł przyjść, mój mąż też nie mógł przyjść, on mógł mi tylko przynieść torbę. Leżałam w szpitalu dwa dni i przez to, że mój syn dużo wstawał, dużo płakał, musiał być dużo noszony, dostawiany. Ja wyszłam z cesarki wyprostowana, pomalowana w wyprostowanych włosach, ponieważ tak często musiałam wstawać, że tak dobrze się zmobilizowałam, że ja wyszłam, jakby się nic nie stało. Rana goiła mi się świetnie, dużo ją musiałam, tak wiecie, podtrzymać brzuch, no bo ja mam nadwagę, więc ta, ten brzuch zakrywał tą ranę, więc to było trochę ciężkie. Krwawienie miałam takie, o, nie wiem, czy po naturalnym porodzie jest inaczej, tu miałam dosyć spoko. Szwy miałam wyciągane dwa po chyba dwóch tygodniach, więc naprawdę ja się śmieję, że ja bym mogła być w ciąży i być tą surogatką taką, co rodzi dzieci. Bo ja powiedziałam kiedyś, że ja chyba miałam dlatego taką mm, ciążę i poród łatwy, przyjemny i wiecie, tam bolało mnie, ja nie mówię, że mnie nie bolało, mm, ale to wszystko było na tyle komfortowe, że chyba Bóg wiedział, jakie mam dziecko po prostu, że muszę być zregenerowana, wypoczęta, bo młody dał mi mega do wiwatu od najmłodszych chwil, <laughs> naj, od pierwszych chwil swojego życia, więc chyba dlatego mogłam się tak mm, dobrze zregenerować podczas ciąży i podczas tego porodu. Yy, I co, ja z całego serca polecam U C K, każda koleżanka, która się mnie pyta co i jak, ja zawsze mówię o U C K, że ja tam polecam, że jakby nie daj, nie daj Bóg mi trafiło się drugie dziecko, też bym tam chciała rodzić, czułam się bardzo zaopiekowana, bardzo zadbana, yy, ważna, yy, nie byłam, yy, wiecie, nic mi się nie stało, nikt na mnie nie krzyczał, nikt mi, nie wiem, nie zabierał dziecka, nikt mi nie żałował jedzenia dla mojego dziecka, yy, wiecie, pomagali mi ubierać majtki, no naprawdę tam są anioły, a nie ludzie. I ja zawsze będę powtarzać, że ja miałam poród marzeń, mimo że to nie był naturalny poród, ale moja cesarka wyglądała tak, jak ja ją sobie wymarzyłam i naprawdę nie mam żadnej traumy, że na myśl o porodzie jest mi źle, że nie wiem, dlatego nie chcę mieć na przykład drugiego dziecka. Nie. Moja cesarka była idealna, idealna, wiecie, bolało, no przycięli mi siedem warstw skóry, więc no siłą rzeczy to musiało boleć. Miałam takie piersi wielkie z nawału.
To wszystko było, ale wiecie, jakby inaczej, to są rzeczy, na które nie masz wpływu, tak? Ból po cięciu boli, po, obkurczanie macicy boli, piersi bolą, ale nie miałam na przykład takiego bólu psychicznego, że ktoś na mnie krzyczy, ktoś mnie wyzywa, popycha, szarpie, yy, że wiecie, takie wszystko mi na złość, że nie wiem, ym, ja proszę o mleko, a one mi nie dadzą mleka, bo ja słyszałam takie sytuacje, że położne, nie, ma pani karmić piersią, nie, u mnie czegoś takiego nie było, chce pani, to my pani pomożemy, nie chce pani, nie ma problemu. W szpital wyposażony jak prywatna klinika, łóżka czyste, tam na pilot się podnosiłeś, więc przez te pierwsze kilka godzin ja tym pilotem do siadu się postawiałam i potem schodziłam. Więc naprawdę dla mnie poród marzeń i każdej kobiecie życzę, żeby tak wyglądał jej poród. Ja kończę tą pogadankę. Jeżeli macie jakieś tematy, zostawcie przede wszystkim lajka, komentarz, napiszcie mi, jeżeli wy jesteście po porodzie, jak wy wspominacie. I jak macie jeszcze jakiś temat taki do pogadania, bo ja widzicie, kocham gadać, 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 to dajcie znać w komentarzu i taki film dla was nagram. Ja tutaj jeszcze kończę, nakładam sobie tą moją nową <laughs> mgiełkę z Charlotte Tilbury i nakładam moje nowe lip combo też z Charlotte. Mhm. On tu jest. Powiem wam, że poszalałam na tym Black Friday z Sephory. Chyba w końcu zrozumiałam fenomen drogich kosmetyków. Nie wiem, czy to dobrze, ale... Mhm, mhm.